Witam, witam wszystkich w kolejnym odcinku z pięknej gry Content Warning. Jestem dzisiaj z...
Jabłuszko, ale w lepszym stanie.
Okej, i jesteśmy z panem czerwonym, który się nazywa...
Ja, Żyleta, dzisiaj ja was... Kuźwa, dzisiaj ja was poprowadzę po tej, po tej cudownych placówkach i zrobię intro. Tak więc.
I ma y, fajnego kapelusza.
Yy,
No a ja to ja, Flopo, Flopcio, Flopiński, który jest niebieski.
tak.
No i co? I chyba zaczynamy. A, jesteśmy na nowym save'ie, to jest bardzo ważne, jesteśmy na nowym save'ie i mamy hardcore mode'a, że wszystko chce nas zabić, a nawet broni nie mamy, więc będzie ciekawie.
Tak, ogólnie, yy, tym razem grając mamy do czynienia z modem Hardcore Mode, który utrudnia nam grę i w tym samym czasie życie.
Więc no...
Potwory są szybsze i mocniejsze, mamy połowę mniej staminy i reszta gówien.
A tak to w ogóle zauważyłem, że mamy połowę mniej. No, no to po prostu możemy grać. A, a po tym krótkim cięciu lecimy do naszego yy, Bela. I lecimy do...
Let's go!
Full skupienie! Teraz będzie ciężej. Byle nie backrooms. O.
No właśnie też tak przez chwilę myślałem.
O tyle lepiej.
Yeah. Ja. Dobra, ja lecę.
Już widzę, już kaktusa widziałem. Już kaktusa widziałem.
Ja radzę... Co?
Już kaktusa widziałem.
Kogo? Nie znam.
Kaktusa!
Nie znam zioma.
Ja też, wiesz.
<laughs> Nie znam cywy.
Jest jakiś nowy.
Teraz wszystko nas chce zabić, więc trzeba być bardziej ostrożnym. Stamina się szybciej zużywa.
Kuźwa, ale mamy...
Dupica.
Mamy strasznie mało staminy, kuźwa, nie podoba mi się to.
Mi też, ale no. Trzeba pod content hehe robić.
Trzeba będzie zagrać jeszcze z modem Lights Out.
Mhm.
Jeśli dobijecie piętnaście lajków pod tym filmikiem, robimy kuźwa mod, moda, y, content warning, nowy save moda z Lights Out.
<laughs> No i jak dobijecie piętnaście lajków, robimy lights outa. Jak nie dobijecie, to będzie dopiero za dwa tygodnie, więc radzę się śpieszyć. No. A jak pod następnym odcinkiem dobijecie trzydzieści lajków, będzie y, odcinek z repo.
Pewnie ta.
Powalająca informacja.
Nice, nie? No, dosłownie.
Ciecia. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
<laughs> O!
A skul!
A squall!
A skulka.
Squall.
Idziemy dalej.
Hej! Ja bym za bardzo nie biegał, ci powiem.
W sumie te...
Musimy jak najszybciej zdobyć nerfa.
Te...
Bo on nam będzie pomagał, ale wiesz, jak będziemy jakieś mieli trudne potwory, to one są przecież szybsze i mocniejsze, to...
Jak najszybciej. Tl... Teraz trzeba...
O, a wilkomowa.
Ty!
Ole typek zapieprza!
<laughs> Co jest?
Pomyśl sobie, jak Jasio będzie zapierdzielał.
A weź. Nawet nie mów. O, mikser. Gdzie berka? Tam był mikser, idziemy do miksera.
To, a jak wymienisz końcówkę, to będzie blender.
Mikser! U, jak się odwrócił.
Mikser z ekipy, ja pierdzielę.
No, dawaj. No, mix, to jest mikser z ekipy.
Chodźcie, idziemy. Ty, chodźcie, idziemy.
Znam typa.
Ty, bo tu zielony.
Znam typa.
Tu, tu pan Faraon.
Bum szakalaka, bum szakalaka, bum, bum szakalaka, bum
Zielony. Pan Twaru!
Pan Twaruk.
szakalaka, bum.
Kto wie, ten wie. E,
<laughs>
Brain rot, brain rot.
gdzieś to z tym?
Ehm, za tobą, za tobą.
O ja pierdzielę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Kurde, cała kompania.
Skosztujcie, skosztujcie.
Pięciu? Pięć.
Kurde!
Dobranoc. O!
Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj. Dobranoc. Eee, jak on to przeżył? Powiedzcie mi to.
Ty skąd
No za mną.
Jakim cudem on to przeżył? What the hell? <coughs> Dobra, trzeba się napić.
Niebezpieczne te ślimaki. No, no, no.
Jak ktoś będzie chciał, to można nawet zrobić serię ze Slime Ranchera, takiej starej gry zapomnianej trochę przez ludzi.
Brainrota dostaję. I za mną.
Albo nie wiem, z czegoś, co tam w ogóle istnieje.
No, jesteśmy w trakcie konstrukcji.
Z Bricklixa, Scrap Mechanika, jakieś poradniki albo testowanie różnych rzeczy. Dużo rzeczy można zrobić.
Kaktus! Tylko jak ty podejdziesz do mnie, to ja zdechnę.
O, jeszcze fuzji mamy przecież.
Jakieś niemiłe.
Można niby...
Kaktus tam jest. Kaktus tam jest.
Ja się nie, od... nie, nie odzywam
Tak to
A dobra,
się.
ja.
ty.
Kaktus tam jest.
To ty przeżyłeś?
Sam je rozgryzę.
No.
Trzy, trzy, trzech kamieni ślimaków kolega kuźwa przeżył. Ej, zobaczmy, ile teraz on zabiera H P.
No to, to ja tam nie pójdę idę, bo ja zdechnę. Immediately. Bo przeżyłem na...
Ej, nie. Ej, nie zabiera dużo. Tak nie powinno działać.
<laughs> Myślałem, że już zdechł.
Więcej nie zabierają, jak ty mi...
Eee, dużo, dużo, kurde, zabiera. Zabrał mi trzy czwarte H P, co stary. To jest hardcore. To jest hardcore. Thank you so much for watching this video.
To jest hardcore.
Hope you enjoy. Uh, uh, yes, siad.
On zginął?
Tak, on zginął, idziemy.
Nie mam pojęcia od czego. To był pająk połączony chyba, kurde, nie wiem, z blenderem miksera.
Od pająka.
Kurde! Kaktus chciał nam wyjść do chałupy.
A to jest kaktus. Dobra, ja się zastanawiam, o co im chodzi z kaktusem.
O co im chodzi z kaktusem? A to jest kaktus. Dobra, lecimy. Nie mają z czego nam kasy zabrać, a biedni jesteśmy.
Dola, dola.
Ej, chodźcie na świeżym powietrzu, na świeżym powietrzu.
Eee.
Chodźcie tam.
Kut, kut.
Ej, nagrywasz?
Kut, kut.
Może to być fajny materiał, chyba że nam tną.
Ogólnie zapomnieliśmy powiedzieć, yy, Frezera, na, yy, czwartego członka ekipy nie ma Frezera, bo on na L cztery jest.
Patrzcie, robię limba, limba, limba.
Tak. Ktoś do niego przyjechał. Do naszego B.
T. Let's go!
Aż tak cicho mnie słychać?
Wall! Nie. Ale typek zapieprza!
Ty. <laughs> Co jest? Pomyśl sobie, jak Jasio będzie za...
Zieberka. Tam był mikser, idziemy do miksera. Mikser! Uja.
Mikser. Mikser z ekipy, ja pierdzielę.
No, dawaj.
Ja was zobaczyłem przy, wtedy, tylko po prostu
No,
Chodźcie, idziemy.
y, zgubiłem was.
znam typa.
<laughs>
Znam typa.
<laughs>
Gdzieś to jestem?
Ehm, za tobą, za tobą.
No ja pierdzielę.
Jak on przeżył pięć Kamili? Tego nie rozumiem.
Jakie
Piątka
Czekaj, czekaj.
fajne.
tam była.
Czekaj.
No cała kompania.
Stójcie, stójcie. Kurde!
Skąd jak ty przetrwałeś?
Dobranoc. O, pięciu! A, pa jeden pająk mnie tylko zabił.
E, zostałem sam.
On przeżył pięciu Kamili.
Skąd tu się wziąłeś?
Ja zdechłem od jednego pajączka, kurwa.
Ciebie tu nie było.
No.
Trzy, trzy kamień ślimaków kolega kurwa przeżył. Ej, zobaczmy, ile teraz on zabiera H P.
No to, to ja tam nie pójdę.
Kaktus.
Immediately. Przeżyłem na...
To jest hardcore. Thank you so much for watching this video. Hope you enjoy. Uh, uh, yes, sia.
Sza. Czekaj, trzeba zapisać.
Sia. Sia.
Ja to pierdzielę, kupujemy dwa nerw...
Patrzcie, robimy limbo, robimy limbo, robimy limbo.
Dwa... Dwa nerfgany, dwa nerfgany od razu.
Patrz, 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 patrz.
Dwa nerf... Po defibrylatora? Tak, defi. Chodźcie spać. Chodźcie spać.
A nie, nie kupujemy ten? Nerfa?
Ale to rano, rano.
No to. Bo coś mówiłeś o defibrylatorze.
No, a ile kosztuje on? dwieście?
No trzysta, ale chyba, chyba nerf będzie ważniejszy.
trzysta? No to. Najpierw nerfa, albo nawet nerfa i Hagera. Bo Hager też leczy. Może go znajdziemy.
Dobra. To kupujemy dwa nerfy.
<laughs> Mamy trzysta pięćdziesiąt dolków.
Nie no dobra, Hager i nerf to ten y, Medical, Hager, Misk, Northgun. Nerf.
To ja gra z wielką chęcią wezmę.
Mogę, można kupić drugiego Hagera w sumie.
Nie, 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 no spokojnie, jak na razie się przyda tylko jeden.
Albo walić. Kamera.
Nie, no zostaw, zostaw, zostaw. Nie, bo mamy i tak dwa kropka trzy.
Na...
Zostaw to na, na ten, nie, nie, nie kupuj wszystkiego, jakby nie wydawaj. Szybciej będzie na tego.
No bo w sumie no tak, to, to, to się nabije na następnego.
Whitelist
Na następny się zużyje. Dobra, chodźcie, lecimy dalej.
To let's fucking go.
Jak coś, ten y, czerwony pan w czapce to jest mój nowy montażysta. Fuizi, fuizi, fuizi.
Ja.
Oje, montażysta. O, nie mam latarki.
Okej, okej.
Świeć.
That's great, that's great.
Świeć.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć do Jezusa pro...
Ej, nie, nie... Nie zmieniłem trybu. Jeżeli mnie zgubił, jest dobrze, ale... Chyba nie. Czy on spadł? Wydaje mi się, że tak trzeba podejść. Ojej. Dobra. Jest git na razie. Poszedł spać już! Nie żyje, martwy jest! Muszę czynić honory. To jest on. Martwy, ale jest. Ej, on miał latarkę. A nie, haker. Potrzebujesz leczenia? Panie Faraon. Chodź, uleczę cię. Skąd masz pistolet?
Ja nie potrzebuję.
Skąd masz pistolet?
Znalazłem.
Skubany.
Kurde, dmucha mi lata w pokoju.
A wziąłeś jego latarkę? Wziąłeś jego latarkę?
Nie miał dobrej.
No ale no lepszy rys niż nic. Musimy coś ponagrywać, bo jego już nie wskrzesimy.
A mi się tylko ten, ten.
Ten, ten.
Mi się tylko energia ładuje do połowy.
No, bo te, tak działa ten mod. Możemy niby iść gdzieś daleko, ale czy się opłaca? Ty latarką świeć na razie cały czas. Bo tu będzie... Ja mam tu pistolet. Aż tu.
Prowadź.
Będę prowadził. Jestem tak nachylony nad monitorem, że to jest szok.
No to nie, to ja zawsze mam ciemno w pokoju. <laughs>
Ale nie, ja po prostu jestem tak, bo słabo widzę. W sensie nie widzę, co jest tam daleko, przykład, bo nie mam latarki. Myślałem, że już umarłem, się tak zastanawiałem.
Całkiem prawdopodobne by to było.
Hmm, może tu pójść. Dobra, pójdźmy.
Nic nie ma.
Wiem, dlatego jedziemy do góry. To jest najgorsze, co możemy robić, chodzić po tych korytarzykach. Ale jednak fajnie. Papa. Zobaczcie państwo, on jest y, agresywny i niebezpieczny. To shooter. Dobra. Jest git, idziemy dalej. Nie ma co poświęcać naszego tlenu na niego. Ale drugi? Czy to był ten sam? Nie, musiał być drugi. Trzeba iść. Szkoda, że w tej grze mapy nie ma. I moda na mapę. Z miłą chęcią bym skorzystał. Bo już nie mam <laughs> pojęcia, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w drugim.
Wiem, ale ja po prostu nie znam jeszcze tej mapy tak dobrze.
To wróćmy tędy.
Chodźmy w sumie tam.
Chodź, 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 wróćmy tędy.
Mamy połowę tlenu, ale szybciej spada chyba niż normalnie. Zapal światło. Papa, włącz światło.
Aha.
A żeśmy poszli?
<laughs> Normalnie tam jest wejście.
To co, zawsze jest ta sama mapa?
Chodź do góry.
Prawie, że zawsze jest.
Yy, czekaj, gdzie ty polazłeś?
Chodź.
<laughs>
Dokładnie.
Nie wiem, mam ci w dupę. He, byłem dalej niż ty.
Wiesz? Oklaski.
Mi się... A, to nie jest to.
Oklaski wirtualne.
Czekaj, ale my szliśmy trochę inaczej niż teraz. W sensie w ogóle inaczej.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź.
Jesteś trochę słaby, słabym przewodnikiem. Jesteś grzybem.
Ja?
Strzelaj w niego! Nie we mnie. A, bo to jeszcze... Idź spać! Do łóżeczka, raz. Do łóżeczka, powiedziałem. O! Panie kolego, zostaw mnie! Zostaw!
Drogi.
Ktoś jeszcze żyje? A. No tak, tak jest. E, więc to koniec dzisiejszego odcinka chyba. No, yy, sia!